Dzień dobry, witam wszystkich w kolejnym filmie. W dzisiejszym materiale będziemy oceniali trzy nowe piosenki Janka Kaczmarskiego. Pierwsza piosenka, którą ocenimy, to Waiting for Me, czyli taka w sumie chyba najważniejsza piosenka podczas tego materiału. Została ona wydana już jakiś czas temu, 24 października 2025 roku. Także myślę, że możemy przejść do oceny. Powiem wam, że w ogóle bardzo fajnie tutaj narasta napięcie na tą piosenkę, jak w takim thrillerze, więc jestem ciekawy, co tu będzie. Nie jestem pewien, ale wydaje mi się, że kiedyś była piosenka, która się nazywała Waiting for You, więc jeżeli tutaj Janek Kaczmarski ogląda ten film, to jestem ciekawy właśnie, czy to jest jakieś nawiązanie. Proszę tutaj dać jakieś znaki. Strasznie podoba mi się ten instrumental i ten taki instrument, co jest w tle, nie wiem, jak on się dokładnie nazywa, ale ciekawie to brzmi.
And then light
Na razie wydaje się ten utwór taki spokojny, ale przyjemny. Tak bym go tutaj na razie zidentyfikował.
for his lamp. That's how I feel about my efforts. I've been fighting for all the love. When
Podoba mi się, że jest tak spokojnie zaśpiewany ten wokal. W sensie, no wiecie, ta zwrotka, że ona jest taka spokojna.
I want it didn't taste good, but please, how can I fall in love like them?
Tutaj mamy też takie wyższe tonacje. No ja nie jestem akurat wielkim fanem tego typu zabiegów, ale na pewno działa to na plus tego, że po prostu ten utwór jest różnorodny.
Like normal people with themselves, like the woman with the man. I've never felt true romance. If you wanna break me, say it to my face.
No na razie powiem wam, że jest to taki po prostu najzwyczajniejszy utwór. Nie jest on jakiś, wiecie, taki bardzo catchy, taki bardzo chwytający. No ale jest właśnie takim bardziej spokojnym, ciekawym utworem.
Want to be left hurt again. I know that you are out there
Strasznie podoba mi się tutaj ten instrument. Nie chcę tutaj nazywać instrumentów, ponieważ kompletnie się na tym nie znam, co tu jest użyte, ale podoba mi się to.
waiting for all these nights spent And that's why I'll never find love.
No na razie, tak jak mówiłem, taki bardzo spokojny utwór, ale na pewno jest to bardzo fajne.
Waiting for the love. Waiting for me. He hit me and it felt like a kiss. That's when
No na razie tego, co słyszę, zwrotka jest bardzo podobna do tej pierwszej i to jest właśnie taka bardzo charakterystyczna budowa w utworach Janka Kaczmarskiego, które oceniam.
I was depressed. Just living my life without goals. And then I started to sing a song like this. How can I fall in love like them? Like normal people with themselves.
Jednak zmieniam zdanie do tego, co powiedziałem kilka chwil temu. Te wysokie tutaj tonacje akurat pasują, więc myślę, że nie będzie to minus w tym utworze.
Woman with the man. I've never felt true romance. If you wanna break me, say it to my face. I don't want to be left hurt.
Na razie bardzo mi się podoba fakt, że jest to właśnie taka spokojna piosenka, bo wiecie, te poprzednie na przykład z tego albumu Take Me Home, co ocenialiśmy jakiś czas temu, no nie były takie spokojne, były właśnie takie bardziej chwytające, a ten utwór jest właśnie taki spokojniejszy, co bez wątpienia dodaje właśnie tutaj różnorodności do całej twórczości.
I know that you are out there, waiting for me. All these nights spent waiting for me. And that's why I'll never find
Fajny jest ten refren, słuchajcie, powiem wam. Naprawdę to nie jest jakiś taki hit, ale jest to bardzo dobry utwór.
waiting for the love.
No i żadnym zaskoczeniem tutaj nie będzie fakt, że powiem, iż ten instrumental jest naprawdę bardzo fajny, ale to już jest chyba wiadome, że w każdym utworze, który oceniamy, ten instrumental jest naprawdę na bardzo wysokim poziomie i jest taki charakterystyczny dla każdej piosenki.
I know that you are out there, waiting for me.
Miałem na początku wątpliwości co do długości tego utworu, ponieważ jest on no dosyć długą piosenką, trwa 3 minuty i 32 sekundy, więc jest to taka długość trochę większa niż zazwyczaj, bo zazwyczaj te piosenki trwają tak około 2 minuty. To trwa trochę dłużej i miałem wątpliwości, czy nie będzie ona za długa, ale właśnie chyba jest ona idealna.
These nights spent waiting for me, and that's why I'll never find love. Waiting for me, waiting for the love.
No i fajne jest to takie zakończenie, że ono jest takie zamykające. Nie wiem, jak to nazwać dobrze i profesjonalnie, ale fajne. O, w ogóle mamy tutaj taką jakąś nową opcję na YouTubie, że można ukryć te takie, wiecie, te karty końcowe, więc sobie ukryję, bo zawsze mnie one denerwują, kiedy kończymy film. No i mamy tutaj końcóweczkę. Myślę, że jako taki spokojny, domykający utwór jest on naprawdę bardzo fajny. Tym bardziej, że został on wydany tuż po wydaniu tego albumu Take Me Home, który został wydany na początku września jakoś. To jest to właśnie taka fajna piosenka, która domyka tą twórczość i jest taką, wiecie, taką jakby przerwą pomiędzy tym albumem a na przykład następnym. No ogólnie oceniam ją z pewnością pozytywnie. Myślę, że tutaj można dać taką 7,5, a 8, coś takiego. Bardzo fajna piosenka. Przed Wami drugi utwór, który będziemy oceniali w tym materiale. Mamy tutaj piosenkę Need a Boyfriend, czyli piosenkę, którą ocenialiśmy już jakiś czas temu w osobnym materiale. Też Wam zostawię w opisie link do tego filmu, żebyście mogli sobie zobaczyć. Mamy tutaj nową wersję, ponieważ jest tutaj feat Matilda. No tutaj jeszcze tej pani nie miałem okazji oceniać. Po raz pierwszy tutaj debiutuję w moim ocenianiu. Powiem Wam, że jestem chyba najbardziej tego ciekawy, ponieważ tutaj w ogóle jakieś featy u Janka Kaczmarskiego występują dosyć rzadko, więc jestem ciekawy, jak to się zegra. Na samym początku myślę, że mogę z pewnością pochwalić okładkę, ponieważ bardzo mi się podoba. Jest taka, wiecie, taka fajna. Więc myślę, że możemy zaczynać. Tego chyba tamtego, jakby wiecie, takich stłumionych słów na początku chyba nie było w wersji oryginalnej, więc fajnie, że jest tutaj też dodatek, że jest coś innego. Zobaczymy, co nas tutaj czeka.
I need a boyfriend. All It is half my love.
Mam wrażenie, że tutaj ten refren jest jakoś inaczej zaśpiewany niż w tej wersji oryginalnej. Jest taki bardziej wyrazisty i lepiej to brzmi. Ale nie wiem, być może mam po prostu jakiś taki efekt, ponieważ dawno nie słuchałem tego utworu, ale tak mi się wydaje.
All my best friends have the one for them, the one. I feel my body, but body wanna have some love. Hacking for hours, 'cause the person sent from the above.
Ja nie wiem, czy jest ze mną coś nie tak, ale ten utwór brzmi jakoś inaczej niż ten oryginalny. Ja jakoś inaczej zapamiętałem tę piosenkę.
Wanna waste time, come here, my Cupid love, boyfriend.
Powiem wam, że ten refren tutaj jakoś bardziej chwyta. Może dlatego, że słucham tej piosenki po raz kolejny i po prostu już wiem, co mnie czeka. Ale jakoś tak bardziej chwytający jest na przykład niż ten utwór, który oceniliśmy przed chwilą.
You think you know me really well, but you don't know what I want all day.
I ta zwrotka też jakoś inaczej brzmi. Nie wiem, czy ja źle zapamiętałem tą piosenkę i jakoś mój mózg tutaj świruje, czy po prostu jest to faktycznie inaczej. Będę musiał sobie po nagraniu tego materiału zobaczyć oryginalną piosenkę, bo właśnie jestem ciekawy, czy sobie tutaj wyobrażam jakieś rzeczy niestworzone, czy to faktycznie jest coś innego.
Attention, one person that one. I need a boyfriend. Somebody to love me while I'm crying. Do you know why I'm crying? I'm crying because
Powiem wam, że tutaj tak bardzo mnie zachwycił ten refren, że tutaj czekam z niecierpliwością, aż się zwrotka skończy, żeby już znowu ten refren był, ponieważ właśnie jest taki bardzo chwytający i bardziej trafia w moje gusta na przykład niż ta piosenka Waiting for Me. Chociaż powiem wam, że i tak nie była ona zła, bardzo mi się podobała, tylko po prostu to nie są moje gusta i moje klimaty, ta dużo bardziej się w nie wpisuje.
boyfriend. All I need is half my love. All my best friends have the one for them, the one. I feel my body, but body wanna have some love.
Wydaje mi się, że to jest jakieś naprawdę inaczej zaśpiewane niż tamta, bo jest inaczej po prostu zmiksowane, inaczej stworzone. No ale faktycznie jakoś inaczej to brzmi. Wiem, że już to powtarzam chyba trzeci raz, ale po prostu nie mogę wyjść z zachwytu i z zaskoczenia.
For hours, 'cause the person sent from the above. Don't wanna waste time, come here, my Cupid love, boyfriend.
No i tutaj wszedł ten właśnie ficik i moim zdaniem bardzo fajnie to tutaj weszło i bardzo pasuje. Szkoda, że w oryginalnej wersji tego nie było, bo nagle taki właśnie damski głos. Tutaj właśnie bardzo wpływa na różnorodność tego utworu, co mi się tutaj podoba. Dobra, zobaczymy, jak tutaj pani Matilda śpiewa.
What you done to me?
Every time it's a dead
Podoba mi się, że tutaj w tym utworze jest nagle taki damski głos, bo tutaj jestem przyzwyczajony cały czas, że Janek Kaczmarski śpiewa, to jest takie fajne urozmaicenie.
end street. Summer heat is getting high. Cannot wait to burn alive. Melt like ice cream in your arms. I don't wanna share.
I bardzo fajnie, naprawdę. Nawet nie wiem, co powiedzieć, ale bardzo fajnie. Podoba mi się. Bardzo fajna zwrotka.
Boyfriend, 'cause my bed is getting cold.
I fajnie, że teraz refren jest śpiewany właśnie przez tą Matildę. Bardzo fajnie, naprawdę nie wiem, co powiedzieć, ale podoba mi się.
So be my control. Stay until the rise of dawn. I feel the hunger, your bloody veins and heavy bones. I wanna eat you.
Powiem wam też, że bardzo dobrze, że ta Matilda nie śpiewa tylko podczas tej jednej zwrotki, tylko śpiewa też refren, co daje takie wrażenie, że ta piosenka faktycznie jest wspólna. Bo czasami są na przykład takie featy w różnych piosenkach, że gość specjalny po prostu śpiewa bardzo mało, a tu jest właśnie tak fajnie wyrównane.
Proud as you already know. The saboteur, the saboteur. Love me,
I powiem wam, że bardzo fajnie brzmi i aż szkoda, że ten utwór się kończy. Nawet nie wiem, kiedy mi to zleciało. No jest to bardzo fajna piosenka. Myślę, że jedna z lepszych. Bardzo fajnie, że tutaj ta Matilda wystąpiła. Podoba mi się tutaj te jeszcze w ogóle takie, te, nie wiem, dźwięki na końcu, nie wiem, jak to nazwać. No wiecie, te takie podbitki. Też fajnie tutaj urozmaicają ten utwór. No myślę, że tutaj Matilda powinna u Janka Kaczmarskiego gościć częściej, ponieważ bardzo mi się to podoba. Bardzo fajnie, aczkolwiek zabrakło mi jeszcze czegoś takiego, żeby ten refren był śpiewany wspólnie. Nie wiem, czy przeoczyłem ten moment. Będę musiał sobie jeszcze później zobaczyć tę piosenkę jeszcze raz, bo sobie czasami po nagraniach słucham po raz drugi utworu, żeby sobie wyrobić takie twardsze zdanie. Jednakże pierwsze wrażenia oceniam bardzo pozytywnie. Z pewnością był to utwór, który mi się niesamowicie podobał. I jest to z pewnością jeden z lepszych. Myślę, że w top 3 na pewno się wpasowuje ten utwór. Słuchajcie, przed nami ostatnia piosenka, którą będziemy oceniali w tym materiale. Mamy tutaj znowu piosenkę Need a Boyfriend, tym razem jest to wersja rozszerzona.
Czyli w zasadzie ta sama piosenka, którą słuchaliśmy przed chwilą, tylko jest rozszerzona o to kilkadziesiąt sekund. Powiem wam, że też jestem bardzo ciekawy, jak to będzie brzmiało, czy będą jakieś różnice zauważalne. Więc myślę, że możemy brać się za ocenianie. Ten utwór jest też trochę ukryty na kanale Janka Kaczmarskiego, dlatego przypominam, że wszystkie linki do materiałów, które używałem w tym filmie, są dostępne w opisie, więc jeżeli chcecie sobie samodzielnie przesłuchać tych utworów, tych piosenek, to zapraszam do opisu, tam macie wszystko ładnie wypisane.
Me too. Wanna talk about that?
I need a boyfriend.
No i tutaj mamy w zasadzie to samo, co było moment temu, dlatego myślę, że na razie nie będę tutaj mówił niczego więcej, ponieważ cała moja opinia jest uwidoczniona w tym utworze, który oceniałem moment temu. Dlatego po prostu będziemy sobie słuchali i będziemy szukali jakichś różnic.
I feel my body, the body wanna have some love. Hugging for hours, 'cause
Powiem wam, że jestem bardzo ciekawy, czy tu właśnie będzie jakaś dodatkowa zwrotka, czy może będzie tutaj ten wspólny refren. Chyba że był taki wspólny refren, ale ja go po prostu nie wyczaiłem, bo jak nagrywam, to mam trochę ściszoną tą piosenkę, nie mam tak głośno, jak jest w materiale oryginalnym, tylko mam trochę taką właśnie cichszą wersję.
you think you know me really well.
Powiem wam, że im dłużej tego słucham, tym bardziej mi się ten refren utrwala w głowie, ponieważ jest on naprawdę chwytający. Nie wiem, dlaczego tak mnie nie chwycił, jak słuchałem to po raz pierwszy w tym oryginalnym materiale, w tej oryginalnej wersji. No ale teraz zdecydowanie chwyta dużo bardziej.
Cannot wait to burn alive.
Na tym etapie, słuchajcie, nie mam co mówić, ponieważ wszystko, co chciałem zawrzeć w swojej recenzji, zawarłem przed chwilą. Dlatego po prostu cały czas się tutaj wsłuchuję i słucham jakichś widocznych różnic, ale nic nie potrafię znaleźć. Myślę, że to będzie dopiero tak pod koniec.
The saboteur, l'amour, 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 l'amour.
I know that it's not easy.
Znalazłem, słuchajcie, rozszerzenie, ponieważ tutaj mamy Janka Kaczmarskiego, a tego wcześniej nie było. Dlatego znalazłem i już się tutaj wsłuchuję, bo jestem ciekawy, co nas tutaj czeka.
In case you need me, I wanna be better, believe me. Just
Najbardziej czekam na ten wspólny refren. Mam nadzieję, że tutaj będzie właśnie w tej wersji rozszerzonej. Jak nie, to czekam po prostu na wersję, gdzie jest wspólny refren.
wanna needy. Not that easy this time when you're different the color of flag. To the rap going fast on time.
Fajne było to takie przyspieszenie nagle, tak ciekawie to zabrzmiało.
Never know how you will end up. Wanna find some good assistant.
I'm a lover, you know what I want. These days I could find a different.
Coś się, słuchajcie, nagle tutaj rozkręca, więc ciekawe, co tutaj się wykręci finalnie. Czekam, czekam.
Us go back to love.
Boyfriend, 'cause my bed is getting cold.
No i słuchajcie, wymanifestowałem. Mamy wspólny refren, ale jeszcze fajnie by było, jakby był jeszcze tak zaśpiewany, wiecie, wspólnie, nie, że on jest taki dzielony, ale tak, wiecie, tak w 100% wspólnie, że są po prostu dwa głosy na jednej ścieżce, wiecie, o co chodzi.
All my best friends.
Stay until the rise of dawn.
Ale powiem wam, że ten refren wspólny to jest w ogóle już po prostu jakieś tutaj arcydzieło w tej piosence. Bardzo mi się podoba, naprawdę. Nie wiem, co powiedzieć.
I feel my body, the body wanna have some love. Hugging for hours, kissing person sent from the above.
The Salvatore, the Salvatore, l'amour, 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 l'amour.
Boyfriend.
No ten wspólny refren to tutaj bez wątpienia jest tym, co chciałem usłyszeć w tym utworze. Bardzo mi się podoba, naprawdę. Czekam na więcej po prostu tego duo, ponieważ no ta piosenka jest po prostu świetna. No słuchajcie, no bardzo szkoda, że nie było w tamtej poprzedniej piosence tego wspólnego refrenu, ale tutaj jest on naprawdę bardzo, bardzo fajny. No i słuchajcie, no nie wiem, co powiedzieć, no bardzo mi się to podoba, więc nie mam tutaj chyba nic więcej do dodania. Zachęcam do samodzielnego przesłuchania tych utworów. Wszystkie linki znajdziecie w opisie, dlatego serdecznie zachęcam. Uważam, że bardzo dobry utwór. To byłoby na tyle. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Widzimy się już niebawem. Na koniec jeszcze klasycznie ciekawostki dotyczące utworów. Nowa wersja Need a Boyfriend została nagrana przypadkiem podczas nagrywania singla Matyldy All or Nothing jako zabawna odskocznia, a potem wyszło z tego coś, co w końcu zostało wydane. Rozszerzona wersja Need a Boyfriend powstała w tydzień przed wydaniem krótszej wersji. Brakowało mi tego czegoś w finalnej wersji, ale mi się tak spodobało, że koniec końców można to posłuchać na Spotify'u. Waiting for Me powstało w godzinę, niewiele tydzień przed wydaniem. Pierwsza wersja brzmiała bliżej do Survived, ale została dodana perkusja i syntezatorowa gitara, natomiast syntezator podobny do Survived można usłyszeć w ostatnim refrenie w całej okazałości. Zdjęcie okładkowe zostało zrobione iPhone'em 4S.
'Cause my bed is getting cold.
All my best friends.
Stay until the rise.